Witam bardzo serdecznie w kolejnej części Quake 2 RTX. Zgodnie z waszymi prośbami kończę ten let's play. Nie będzie lekko, bo będziemy troszkę błądzić pewnie po kompleksie. Będziemy błądzić pewnie po kompleksie, bo tutaj no dawno się nie grało, no to tak będzie. Że będzie trzeba odnaleźć te jakby. Trzeba będzie pewnie odnaleźć. Zobaczmy sobie, jakie mamy zasoby. O, mamy trochę. Okej. Game saved. Zwabimy ich tu. Nie wiem, czy to sobie na potem nie zostawić. No i właśnie. <laughs> Damy F9. Tutaj jest, kurde, ciekawa sprawa. No zdychoj, że. Ammo pack. I to się najlepiej walczy, powiem wam. Najlepiej to mi się walczy właśnie dwururką. Aczkolwiek tu mam pomysł, jak ich podejść, bo tu wiem, że tutaj... O, wiem, że tam jest gościu. I tam też są goście. Więc trochę już oszukamy <laughs> system.
Odpowiedni ludzie. No i dobra, i tu mamy ten klucz do wyłączenia bariery. Ja nie wiem, gdzie teraz... Ja nie wiem, gdzie teraz iść, żeby to wyłączyć tą barierę. Więc będziemy musieli trochę pobłądzić po pałacu. Troszkę po pałacu trzeba będzie pobłądzić. No, bo tu wszędzie widzicie mamy barierę. Jakbyśmy grali w Quake 2 Remaster, to byłaby sprawa załatwiona, bo w przypadku grania w Quake 2 Remaster można byłoby sobie wziąć podpowiedź, gdzie teraz iść. A tutaj nie wiemy. Szybko, kurde, ten wykańcza. A tutaj nie wiemy, no gdzieś trzeba tutaj na pewno wrócić. My tutaj to już mamy wysunięte, to już dostaliśmy. Dobra, teraz trzeba gdzieś iść do góry.
We have a disable and destroy order on communication laser.
Nie wiem, czy w ogóle idę w dobre miejsce, czy w złe. No i wróciliśmy w to samo miejsce, nie? O Boże. A my gdzieś mamy iść. No i tutaj to wróciliśmy znowu w to miejsce. Dobra, to czyli nie tu. Mamy teraz z tym kluczem się udać do... I teraz tak, z tej strony tutaj jest wyjście. Zaraz poznamy sobie.
We have a disable and destroy order on communication laser.
Teraz jesteśmy u góry. I teraz tu. Tak, chyba teraz dobrze poszliśmy. No, tu blokujemy też strzały tego.
Chyba teraz poszliśmy dobrze. Raczej tam, raczej w tamtą stronę, ale zobaczmy sobie. Zobaczmy sobie jeszcze, co tu jest. Bo my musimy gdzieś tutaj wyłączyć tą... Chyba dobrze poszliśmy, powiem wam. Bo force field żółtą trzeba wyłączyć.
Yellow force fields deactivated.
Yellow force field deactivate. No i właśnie o to chodziło. Więc przez przypadek poszliśmy dobrze. Przez przypadek poszliśmy dobrze i teraz musimy się wrócić. Widzicie zresztą czerwoną force field mamy i teraz musimy się wrócić tam, gdzie byliśmy. Bo tam wzięliśmy ten klucz, no i teraz musimy się wrócić i iść znowu tam. Różnica tylko będzie taka, że nie będziemy mieć tam już w ogóle quick save F6. Nie będziemy mieć tam już force fielda. No i tędy możemy sobie przeskoczyć. Tak, i tędy tutaj iść i teraz będziemy mogli tam i na dole, i na górze jakby mieć przejście. F6. Tutaj sobie bierzemy ten. Jedziemy najpierw na górę. No i teraz jest tu przejście. My chyba mamy to zniszczyć. Tak coś kojarzę. Czy nie?
Kurde, jak te... No i rozwaliliśmy ten laser. Kukizer się zupdate'ował. Znajdź i wykorzystaj wyjście z pałacu. Znajdź i wykorzystaj wyjście z pałacu. O kurde, tutaj ten gościu. No, nareszcie padł. I tu już jest exit. No, powiem szczerze, że byłem bardzo blisko wyjścia, kurde, z tego pałacu. A tu jeszcze co jest? Aha. No dobra, no to idziemy. Mamy w ogóle maksymalnie naboi tych. No i jest, poziomek ukończony. Szczerze mówiąc, obawiałem się, że będę błądził po tym pałacu, nie? Że będę błądził nie wiadomo jak po tym pałacu i kurde... Dobra, i M1. Do Inner Chamber. Do Inner Chamber. Kurde, kłeka zużyłem niepotrzebnie. Enter. Wczytamy sobie tego kłeka szkoda. Tego kłeka szkoda.
Power Shielda mamy na 300, nie? Power Shield, dobra. Tutaj będziemy potrzebować coś lepszego chyba. W ogóle jakie trupy. Wow. Czyżby tutaj miał być ostatni boss? Jest na to szansa. Nie, to żem zrypał, dobra. My tu musimy, kurde, oszczędność mieć dużą. Jak najwięcej, wiadomo, energii na ostatniego bossa. To ja się nie zawróciłem. Ta jedna padła. Aha, już nie wstaje. No i dobrze. Na spokojnie sobie poczekajmy, na spokojnie. W ogóle ten Quake 2 Remaster widziałem, fajny jest, ale szkoda, że właśnie ten RTX nie jest zrobiony na bazie remastera. Nie wierzę w to. Dobra.
Ja pierdziu. Co to tam za robot duży jest? No dalej, dalej. Szkoda, że właśnie ten Quake. Uuu. Jak tu fajnie. Ja pierdziu. Nie no, ten... Powiem wam, że ten remaster może i fajny czy coś, ale w porównaniu do RTX-a to... Kurde, to światło jak tutaj zasuwa. Ciekaw jestem, ile on ma wytrzymałości. Padł. Ale to nie wszystko. O, padł.
Rozczłonkowany na pół.
Computer updated.
Locate and escape pod. No i lecimy. I kurde, wystarczył jeden odcinek, żeby to przejść do końca, nie? I koniec. Udało się. Powiem wam, że myślałem, że będzie ten odcinek jakiś, że będę musiał robić, nie wiem, nie wiadomo ile odcinków, kurde, że jakieś tam będę musiał kombinacje w tym pałacu, że nie będę mógł znaleźć drogi, bo dawno nie grałem, a tu poszło tak gładko, że aż normalnie jestem w szoku. No nic, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że polajkujecie, połapkujecie, bo dokończyłem wam tego let's playa, o którego prosiliście. Kilkanaście osób mnie prosiło, żeby dokończyć tego let's playa, no bo oglądali gdzieś tam te odcineczki, a zabrakło końcówki gry właściwie, bo to samiutki koniec gry tylko nie nagrałem. No nie wiem, dlaczego tak wyszło. Nagrywam, jak jestem chory. Najlepsze jest to, że nagrywam o 5 rano, bo nie mogę spać. Poprzedni dzień cały dzień spałem w gorączce, taki byłem chory. Dzisiaj położyłem się w nocy spać, nie mogłem spać, no bo spałem cały dzień, więc po 4 godzinach się obudziłem, no i nagrywam w nocy dla was tutaj ten let's play. Mam nadzieję, że połapkujecie w górę i co? Dzięki za oglądanie i do kolejnego odcinka jakiegoś. Widzimy się gdzieś na polu bitwy. <laughs> Dzięki za uwagę, do usłyszonka, hejo!